Rosyjska ruletka to termin, który zna większa część populacji, co jest dość ciekawym zjawiskiem, bo tak naprawdę większość z tych ludzi nie zna żadnych historii lub scenariuszy, kiedy ktoś w taką grę w ogóle zagrał. A mimo to termin ten wciąż funkcjonuje i ma się dobrze. No i dobrze, bo jego znajomość jest niezbędna do zrozumienia gry, którą chcę wam pokazać dzisiaj. To Buckshot Roulette, tytuł, który trafił do mnie przez TikToka. Ta wariacja rosyjskiej ruletki praktycznie w jeden dzień wyskoczyła na karcie dla ciebie praktycznie każdemu, kto chociaż raz oglądał gierki na tej apce. Ale czym to właściwie jest, skąd to się wzięło, jak w to się gra i kim jest ten potwór zasiadający po drugiej stronie stołu? Może zacznijmy od początku. Gra ujrzała światło dzienne 28 grudnia. Jej autorem jest Mike, który na swoim koncie ma mnóstwo tego typu projektów, które sam nazywa eksperymentalnymi, jak możemy przeczytać w jego bio na Xie. Mike dłubie też przy muzyce i muszę powiedzieć, że fajnie by było, jakby robił to dalej, bo muzyka w Buckshot Roulette jest naprawdę świetna. Ale o tym za chwilę. Jak zapewne domyślacie się po wstępie, cała gra opiera się na dokładnie takiej samej mechanice jak ta legendarna rosyjska ruletka. Gwoli jasności jednak na szybko przypomnę, na czym polega ta gra. Jeżeli uda się znaleźć grono śmiałków chętnych na tego typu hazard, to rozgrywka wygląda następująco. Przed nosy graczy trafia rewolwer, w którego sześciostrzałowym bębnie umieszczono tylko jeden pocisk. Przed rozpoczęciem gry taki bębenek zostaje zakręcony, by żaden z uczestników nie wiedział, gdzie konkretnie znajduje się kula. Gracze następnie podnoszą po kolei rewolwer, przykładając go do skroni, pociągając za spust, do momentu, aż gracz zostanie usunięty. Poza jednym, wbrew swojej woli, zdaje się. Buckshot Roulette stawia ten pomysł na głowie, bo rewolwer został tu wymieniony na strzelbę, a w momencie podniesienia broni możemy wybrać, czy nasz strzał skierujemy w kierunku naszego przeciwnika lub w kierunku swoim, co z kolei da nam dodatkową kolejkę, jeżeli akurat załadowany nabój będzie ślepakiem. Na początku rundy do strzelby losowo trafiają ostre i ślepe naboje, a ich ilość widzimy na stole. Każdy z graczy dostaje ograniczoną ilość szans, aby pozbawić takiej naszego oponenta, musimy trafić mu w pysk. Niezbyt ładny swoją drogą. Po straceniu każdej z szans zostajemy przywróceni do życia defibrylatorem. Rozgrywka trwa 3 rundy. Pierwsza nie wyróżnia się absolutnie niczym i opiera się tylko i wyłącznie na podstawowej mechanice, którą przed chwilą wyjaśniłem. Po podpisaniu cyrografu, który podaje nam dealer, przechodzimy od razu do rozgrywki. W rundzie drugiej robi się troszeczkę ciekawiej, bo korzystać możemy z losowo generowanych przedmiotów. W rundzie drugiej losujemy po dwa takie, a mogą to być piwko, które pozwoli nam przeładować strzelbę omijając nabój, kajdanki, które blokują przeciwnika na turę, lupę, która pozwala podejrzeć to, jaki nabój jest w komorze, fajki dodające nam wcześniej utraconą szansę życia, czy piłę, którą możemy uciąć lufę, zwiększając tak obrażenia, które zadamy. Runda trzecia podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej, bo losujemy już po 4 przedmioty, a kiedy którykolwiek z graczy spadnie do 2 szans, to kolejne trafienie będzie już tym ostatnim, ale że ostatnim, ostatnim.
No dobra, to co jak my przegramy taką rozgrywkę? W rundzie pierwszej i drugiej tajemniczy dealer daruje nam życie i po chwili obudzimy się w pobliskiej toalecie i będziemy mogli wrócić do gry. Sytuacja wygląda inaczej, jeżeli przegramy w ostatniej rundzie, gdzie defibrylator jest odłączony. Wtedy nasz bohater budzi się w bliżej nieokreślonym, wręcz przerażającym miejscu. Spytacie, a co to za miejsce? Ano, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to musimy w końcu z bliska przyjrzeć się naszemu dealerowi i historii tej gry, której niestety nie ma aż tak wiele. Dealerem w Buckshot Roulette jest głowa z piekielnie ostrymi zębami, dodatkowo posiadająca parę dłoni. Niestety ten demon przebywa cały czas w cieniu, więc nie widzimy więcej. Poza tym, co widzimy, nie wiemy absolutnie nic. Jedyne, czego dowiadujemy się z zachowania naszego przeciwnika w trakcie samej rozgrywki, to to, że jest naprawdę sprawiedliwy. Ani razu nie próbuje on nas kantować, a nawet jeżeli stracimy nasze życia, to i tak nie kończy się to fatalnie dla bohatera. Warto też wspomnieć o otoczeniu, w jakim odbywa się gra. Wszędzie rozstawione są światła studyjne, co może sugerować, że cała rozgrywka jest nagrywana lub transmitowana gdzieś. No dobra, jest jedno zachowanie, którego nie potrafię wytłumaczyć i nie mam pewności, czy jest to błąd gry, czy może celowe zachowanie. W niektórych rozgrywkach dealer może użyć lupy, by zajrzeć do komory strzelby, a potem i tak palnąć sobie w łeb. Być może robi to dla własnej rozrywki, bo jak się okazuje, demon ma na swoim koncie wygrane z innymi przeciwnikami i uwaga, jednym z nich był sam Bóg. Na początku rundy drugiej, kiedy do akcji wkraczają przedmioty pomocnicze, gracz musi wyciągnąć je ze skrzynki. Kiedy robimy to po raz pierwszy, to przez przypadek wyciągniemy taki sam dokument, jaki musieliśmy podpisać na początku gry, czyli ogólne zwolnienie z odpowiedzialności na rzecz dealera. Haczyk jest taki, że ten został podpisany właśnie przez Boga. Co ciekawe, jeżeli spróbujemy rozpocząć grę od początku i również podpisać się jako Bóg, to gra po prostu nam na to nie pozwoli i możemy klikać Enter w nieskończoność. No okej, w takim razie gramy w ruletkę z demonem, z którym przegrał sam Bóg. To kim on do cholery jest? No niestety prawda jest taka, że na tą chwilę nie wiadomo. Parę chwil temu wspomniałem o tym, że jeżeli powinie nam się noga i przegramy z demonem w trzeciej rundzie, to nie powracamy do życia, a lądujemy w jakimś dziwnym miejscu. Najpopularniejszą teorią jest to, że trafiamy wtedy do czyśćca. Miejsce jest jednak pozbawione najważniejszego jego elementu, czyli Boga właśnie, i nie ma nikogo, kto mógłby sprawować nad nim kontrolę. To tylko jedno z zakończeń. Jeżeli demona uda nam się pokonać, to nasz bohater opuszcza miejsce akcji z walizką wypchaną po brzegi kasą. Co ciekawe jednak, demon nie ginie w takiej sytuacji. Zanim otrzymamy walizkę, widzimy przez chwilę czerwone ślepia, co dość jasno sugeruje, że on sobie jakoś poradzi, co tylko dodaje tajemnicy i zadaje jeszcze więcej pytań.
Ostatnią rzeczą, którą chciałbym omówić, jest muzyka. Mogłoby się zdawać, że tak mały tytuł niczym nas nie zaskoczy, ale muzyka w Buckshot Roulette jest naprawdę dobra. Zresztą posłuchajcie sami. Moim ulubionym utworem jest zdecydowanie ten, który słyszymy, gdy zostajemy przywróceni do życia defibrylatorem. Grę dostaniecie na itch.io za całe 6 zł, przynajmniej płacąc PayPalem, i szczerze mówiąc liczę na to, że trafi na Steama. Kto wie, może autor rozbuduje ją jeszcze bardziej i szczerze mówiąc byłoby naprawdę fajnie. I to by było na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie w dół, a jeżeli chcesz więcej takiego kontentu, zostaw suba.